Hej, z tej strony Jules i dzisiaj wam przedstawię błędy do każdego obecnie dostępnego agenta w grze. Tak, do każdego. Po jednym błędzie. Zostawcie łapę w górę, jeśli chcecie więcej takich filmików, suba, jeśli jesteście nowi, wbijajcie na mojego Discorda oraz jeśli chcecie mnie wesprzeć, macie taką możliwość. Z góry dzięki. Grając Raze, nie zapominaj o tym, żeby starać się rzucać najdy tak, żeby zaskoczyć przeciwników. Nie rzucaj ich bezmyślnie w ten sposób, że przeciwnicy uciekną, tylko nieco inaczej. Na przykład górą, jak plantują spajka, albo przez takie miejsca jak ta szpara na Ascencie. Grając Fade, nie rzucaj line-upów zawsze na początku rundy, żeby kogoś wykryć. Enemy z reguły nie są głupi i zaczną przeczekiwać wasze oczko po czasie. Warto przez pierwsze kilka rund rzucić, ale później rzucaj albo na retake, albo po chwili. Po prostu kombinuj, nie rób zawsze tego samego. Grając Jett niepotrzebnie używasz updraftów, żeby się gdzieś dostać. Oczywiście nie zawsze, ale są takie miejsca, gdzie lekkim parkurem wskoczysz bez problemu, nie marnując przy tym swojej umiejętności, a co za tym idzie, kredytów. Na przykład na Heavenie zamiast wskakiwać na tego boksa, wskocz sobie na Heaven, podejdź na boksy, a następnie z boksów podejdź na shorta. Tada! Grając Reyną, nie graj nią. Nie no, to nie jest bot, Reyna nie jest może najlepszym agentem, jak to się przyjęło, ale jednak była najczęściej wybieranym w 2022 roku. Dobra, przechodząc do rzeczy, to niepotrzebnie się overhealujesz. Lepiej po piku, kiedy nie wiesz, czy nie ma więcej przeciwników, to zamiast po fragu się overhealować, to dismissnij i ucieknij, zajmij lepszą pozycję. Dzięki tobie twoja drużyna będzie mieć przewagę. Overhealuj się tylko wtedy, kiedy wiesz, że nikt inny na ciebie już nie wejdzie. Grając Chamberem, kiedy masz operatora, swojego w sensie ulta, to po strzale zmień szybko na swojego szeryfa. Dużo szybciej zaczniesz dzięki temu strzelać, a w wielu sytuacjach takie przejście na szeryfa może ci pomóc zgarnąć fraga. Jest to po prostu szybsze. Chcesz poznać 20 sposobów na wbicie wyższej rangi albo grać jak Immortal? Sponsorem tego odcinka jest Make It. Make It wraz z Yaotzinem, polskim coachem Valoranta, stworzyli dla was kursy, które pomogą wam w rankedach w Valorancie i dzięki nim będziecie lepsi. Osobiście polecam, link znajdziecie w opisie. Grając KAY/O nie flashujesz za siebie. Pikując lepiej flashnąć z prawego za siebie i piknąć niż flashować na ślepo. Na ślepo, wiecie, bo ślepia. Dobra, wiem, że to było trochę cringe'owe, mniejsza, po prostu flashujcie za siebie z prawego, jak pikujecie, ok? Grając Sową nie czyścicie kornerów za pomocą swoich strzałek. Jeśli dron nie wykrył jakiejś pozycji, albo może wasza strzałka właśnie wykryła kogoś w jakimś kornerze, to warto zacząć nawalać swoimi strzałkami zadającymi damage. Jak nie zgarniecie fraga, to chociaż obijecie. Grając Viper możecie rzucić gdzieś smoka, przejść i go zabrać. Tak, zamiast zostawiać smoka w jakiejś pozycji, to możecie spróbować go zabrać. A kto wie, może wam się przyda na później. Grając Omenem nie używasz tepeków w sposób fejkowy. Tak, powiedzmy, że pikujesz sobie B-maina na Ascencie. W tym momencie wychylając używasz TPK w to samo miejsce, w którym stałeś. Przeciwnicy mogą się ciebie spodziewać nagle w kornerze po prawo, a ty sobie pikujesz z tego samego miejsca. Warto być nieprzewidywalnym. A nawet lepiej by to zadziałało, kiedy byście sobie uciekli do tego drugiego kornera, no i z niego sfejkowali, że uciekliście z powrotem w site. Grając Killjoy niepotrzebnie w niektórych pozycjach używasz nanoswarmów prosto na spajku. Zamiast tego użyj je na boksie. Na boksach o takiej wysokości, jeśli postawisz nanoswarma, no i użyjesz, dalej ten nanoswarm będzie zadawać damage.
Dzięki temu będzie ciężej ci je zniszczyć, zaskoczy to też przeciwników, no i może ci to pomóc wygrać nie jedną rundę. Grając Sage, niepotrzebnie walujesz niektóre pozycje. Prosto, tak że te ściany można giga łatwo zniszczyć. Wiecie, wystarczy po prostu rozwalić jeden segment i tyle, już przeciwnicy mogą wejść i będziecie musieli kryć daną pozycję. Zamiast tego, na przykład na Heavenie na B, zamiast stawiać ścianę, postaw ją w dublach na ukos. W tym momencie przeciwnicy będą musieli zniszczyć kilka segmentów, żeby wejść do tej dubli, a nie tylko jeden, a często to się już w ogóle poddają i w ogóle nie chcą tego niszczyć. Grając Breachem, nie robisz combo ze swoich umiejętności. Powiedzmy, weźmy sobie na przykład Fracture. Używasz stuna w site i następnie to pod zadawanie damage. Tak, nigdy nie wiem, jak to się nazywa. Jest szansa, że osoba, która tam będzie stała, nie zdoła uciec od waszej umiejętności, a nawet jeśli zdoła, to chociaż ją obijecie, a nawet jeżeli wiecie, że na pewno ktoś tam stoi, to możecie jeszcze walnąć flasha, żeby już w ogóle nawet nie widziała tego, że leci umiejętność zadająca damage. Grając Cypherem nie używasz swojej kamerki do baitowania przeciwników. Powiedzmy, że stawiasz ją sobie na górze i czekasz, aż ktoś wychyli. Baitujesz nią. Przeciwnicy wiedzą, że tam jest, bo już wcześniej wam ją z tej pozycji niszczyli, więc będą starali się ją zniszczyć, jak tylko ją odpalisz. A tak naprawdę odpalasz ją dosłownie na pół sekundy i pikujesz w nic nieświadomego przeciwnika, który nagle patrzy się do góry, a nie prosto na ciebie. No i easy frag. Grając Neon, nie slajdujesz się do tyłu. Tak, da się slajdować do tyłu i jest to banalnie proste. Kiedy sobie biegasz, to w skoku naciśnij slajda i jednocześnie cofnij się do tyłu. Warto sobie to przećwiczyć, bo serio nie jest to trudne. Wiecie, wystarczy wejść po prostu w prawę, a nieraz to zaskoczy przeciwników, jak po prostu gdzieś biegniecie i nagle cofacie się do tyłu w nic nieświadomego przeciwnika. Przeciwnik będzie się patrzeć, wiecie, powiedzmy bardziej na prawo, a wy już będziecie trochę bardziej na lewo. No, da wam to po prostu przewagę. Grając Brimstone'em używasz Stim Beacona, kiedy masz Ghosta, Klasika, ogólnie w pierwszych rundach każdej połówki. Nie ma to większego sensu, lepiej jest kupić Smoke'a więcej, czy Molly, niż to, bo Stim Beacon da wam tylko na chwilę szybkość w poruszaniu się, ale nie będziecie szybciej strzelać. No z wyjątkiem Frenziego, ale ogólnie to nie daje to szybkości strzelania, jeżeli chodzi właśnie o ten typ broni. Grając Phoenixem używasz flasha źle, kiedy pikujesz. Zamiast pikować w ten sposób, że powiedzmy pikujesz sobie corner i flashujesz na prawo, to zamiast tego flashnij w przeciwną stronę niż pikujesz, czyli w tym przypadku na lewo i od razu piknij wraz z tym flashem. W tym momencie ciebie to oślepi dosłownie na mini ułamek sekundy, a przeciwników oślepi już na nieco więcej. Warto po prostu flashować za siebie. Grając Astrą, nie używasz gwiazdek, żeby sfejkować. Możesz postawić jedną czy dwie gwiazdki w site, na który wcale nie idziecie, po czym je zabrać ze sobą. Wiecie, na chwilę wtedy się pojawia smoke, dzięki czemu może powiedzieć info, że na przykład jest to A, że Astra stawia gwiazdki na A, Astra smokuje na A.
A dopiero po chwili przeciwnik się skapnie, że był to failure, no i da wam te kilka sekund to przewagi, z czego możliwe, że już ktoś zacznie rotować na site, na którym właśnie sfejkowaliście, bo ludzie, umówmy się, lubią overrotować. Grając Yoru, nie znasz line-upów na swoje tepeki. Są przeróżne line-upy na to, jak użyć TPK, żeby być praktycznie na spawnie przeciwników. Na przykład na Iceboxie przed rozpoczęciem rundy patrzycie się, przytulacie się do bariery i patrzycie się w to coś na tobie, dokładnie tak jak ja. Używacie TPK, czekacie, aż poleci i słuchajcie, będziecie dzięki niemu na Snowmanie. Grając Harborem nie używasz swojego smoka, smoka tarczy właściwie, do zaplantowania spajka, tylko musisz tego smoka użyć mądrze, czyli z prawego, jak już jesteś w sajcie i kiedy on dopiero się odpala, już zaczynasz od razu plantować spajka. Powinno ci to wystarczyć, żeby zaplantować. To samo dotyczy się oczywiście diffuse'ów, wtedy powinieneś dać radę zdefować chociaż do połowy oraz jeszcze polecam, jeżeli chodzi o Harbora, postawić sobie na przykład tę taką dużą ścianę albo no po prostu jakoś inaczej zakryć jeszcze przeciwników, no i wtedy dopiero użyć smoka, ponieważ w tym momencie będzie podwójna wizja, no i przeciwnicy mogą nie wiedzieć, że jest shield i nie zaczną spamować na tyle, żeby tego shielda rozwalić. Grając Skye nie używasz flashy po to, żeby nimi fejkować. Wiecie, wpuszczacie sobie zawsze flasha, flashujecie przeciwników, no i przeciwnicy się już uczą, żeby po prostu od tego flasha się odwracać, uciekać i tak dalej, i tak dalej. A czasami warto puścić tego ptaka i go nie używać, w sensie puścić i nie flashować. Przeciwnicy wtedy będą się odwracać od niego z myślą, że on wybuchnie, a on nie wybucha, a wy pikujecie na nic nieświadomych przeciwników, którzy są odwróceni tyłem do was. I to będzie na tyle. Pamiętajcie, że możecie mnie wspierać, zostawcie łapę w górę, zostawcie suba, jeśli jesteście nowi, wpadajcie do kursu w opisie, no i wpadajcie również na Discorda. No i dzięki za oglądanie, do następnego razu, trzymajcie się, cześć!